Agata Fijut-Dudek, Warsztaty Kultury w Lublinie. 11. edycja Karnawalu Sztukmistrzów, zatytułowana Incydent Polski, była wyjątkowa, jak cały 2020 rok. Główną rolę odgrywały w niej polskie premierowe spektakle cyrkowe. Nazwa tej edycji odnosiła się do nagłej, niespodziewanej sytuacji, ale była też symbolicznym rozpoczęciem poszukiwań charakteru polskiej sceny cyrkowej. Zamysłem organizatorów było, aby ta edycja przyczyniła się też do dynamicznego rozwoju tej dziedziny sztuki performatywnej w Polsce i poprzez współpracę między innymi z międzynarodową platformą Circus Next zyskała również szerszy rozgłos międzynarodowy. Ubiegłoroczny Karnawal Sztukmistrzów, mimo trudnej, pandemicznej rzeczywistości, odbył się w całości. Publiczność miała okazję zobaczyć zarówno spektakle polskich artystów, jak i obejrzeć filmy przybliżające tematykę cyrkową, podziwiać wystawę cyrkowego plakatu. Highlinerzy spacerowali po taśmach nad deptakiem, a cyrkowa ekwilibrystyka przedstawiana była podczas Busker Show. Aby zatrzymać tamten wyjątkowy, trudny, ale zarazem dający nadzieję na rozwój polskiej sztuki cyrkowej czas, powstał folder, który można przeczytać i obejrzeć na stronie internetowej Warsztatów Kultury w Lublinie.